Pomysł zrodził się ze współpracy środowiska medycznego z Teatrem Groteska, który w czasie pandemii pełni też terapeutyczną rolę dla personelu medycznego. No i stąd współpracę tutaj ze szpitalem Dietla zrodził się pomysł stworzenia tego nietypowego kalendarza, który w ostatecznym finale zachwycił chyba wszystkich. Kalendarz, jeszcze ostatnie sztuki są dostępne na stronie Fundacji Zdrowia Publicznego w w w kropka f z p kropka com kropka p l. Cieszy się sporym zainteresowaniem i faktycznie jeszcze nieliczne sztuki zostały dla wszystkich tych, którzy chcą baśniowo przeżyć dwudziesty pierwszy rok. Dochód z kalendarza przeznaczony jest na zakup środków ochrony osobistej, konkretnie maseczek dla szpitali, z których lekarze uczestniczyli w tej akcji, łącznie także i z pomocą Fundacji Orlenu, która dofinansowała to przedsięwzięcie. Udało się zakupić czternaście tysięcy maseczek F P dwa.
Była potrzeba, żeby taką akcję zrobić, trochę tego sprzętu ochrony, środków ochrony osobistej, żeby przybyło do szpitali. Udział bardzo fajny, podobało mi się, przebieraliśmy się za, za postacie z bajek, trochę odskocznia od, od tego, co, co się teraz dzieje. Spotkaliśmy się w jakimś tam innym, innym gronie niż, niż na co dzień, bez takiego ubioru jak, no, jak zwykle. No i było bardzo miło.
Miałam przyjemność faktycznie brać udział w akcji Lekarze jak z bajki. Dostałam taką propozycję w związku z tym, żeby pokazać lekarzy i generalnie całą służbę zdrowia troszkę bliżej, że oprócz tych maseczek i groźnych strojów mamy też ludzkie twarze. Skłoniło mnie to, że jest bardzo, myślę, wartościowa akcja charytatywna. Dochody ze sprzedaży kalendarza to są dochody, które idą na zakup sprzętu medycznego dla lekarzy. Aktualnie do szpitala trafiło ponad trzy i pół tysiąca maseczek, które wykorzystujemy tutaj na co dzień. W tych trudnych czasach pandemii, kiedy mamy ograniczony kontakt ze znajomymi, z kolegami, także z innych szpitali, było to takie też miłe spotkanie tak naprawdę, ponieważ oczywiście zachowując wszystkie względy bezpieczeństwa, mieliśmy możliwość spotkać się, spotkać się z kolegami z innych szpitali i no, wspólnie stworzyć tą piękną akcję.